Dzień dobry, jestem rajotgplay, to jest kolejny odcinek z naszej serii Podwórko Kolonisty, ze mną Krzysztof, siemano.
Dzień dobry.
Oraz widzowie na czacie również witam serdecznie. Słuchajcie, witam was na kolejnym odcinku z naszych żniw. Przy okazji znajdujemy się od razu w trakcie żniw, no bo jesteśmy tu, działamy. I gdzie my jesteśmy w ogóle? Słuchajcie, tak się udało przypadkowo, że mamy to pole tutaj, na którym stoi Holland z Fędziorem.
A gdzie, a gdzie?
To było nasze pole, nie? Ale całkiem przypadkiem po fajnych pieniądzach było to pole tutaj, które oczywiście żeśmy kupili. Hektar pola tutaj, hektar 10 w tym miejscu. Ogólnie to razem z miedzami wyjdzie nam hektar 20, znaczy 2,20.
T2.
Więc żeśmy sobie po prostu to, mówię, akurat jest jęczmień elegancko, to właśnie dzisiaj kosimy, także kupujemy to, nie? Więc super sprawa. No i co?
A jaki siwy.
<clears throat> Jak chodzi o jęczmień, to właśnie mamy tutaj te cztery poletka, zaraz się wam pokazuję, tutaj, całkiem spoko kawałki. No i mamy już tego zwiezione 74 tysiące litrów na rzepaku już 105,5 tysiąca litrów, także całkiem fajna suma nam się zbiera.
A pokażę wam. Tu o. Duży paczek.
Jeszcze troszeczkę to mam ogólnie nasypane na tej przyczepie, zaraz wam pokażę. Dajcie mi sekundeczkę, tylko muszę wejść sobie. O, proszę bardzo. No i dzisiaj będziemy po prostu sobie to dopełniać, jedziemy na kolejne poletko. Także Krzysztof, ja pojadę pierwszy, a ty będziesz za mną chyba, nie?
Nie wiem, czy ja się... A dobra.
No bo ja tam jeszcze muszę się rozłożyć, nie? No, także my to sobie ogólnie mamy na sprzęcior, jedziemy naszym case'iskiem. Ale to w ogóle kozak wygląda na tym drugim monitorku, nie? Autentycznie ten monitor ma lepszy kolor od tego, nie?
<laughs>
Ten poboczny. Jest, ale patrzycie teraz wszystko na piękny sprzęt, nie? To jest aż normalnie niewiarygodne, ale patrzycie na taki sprzęcior.
Dej mu!
O Jezu, cudowne, nie? Cudowne. No, także spoko. <laughs> Jadymy sobie Agro Ursus, widzę tutaj.
Łe kurde.
Siema. <laughs> I kontrola na czacie, okej.
Ciasno.
No jak strzeliłeś sobie, to spoko, nie? Ważne, że się dobrze bawisz na tym streamie.
Ciasno, ciasno.
A my rzecz jasna jedziemy na to poletko tutaj, bo na nim jeszcze nie robiliśmy takim dużym, więc mówię, pokażę wam to poletko, jak ono wygląda, jak na nim działamy, a na kolejnych polach po prostu pokażemy im po prostu jakieś prasowanko albo coś, nie? Bo tak staram się w miarę, teraz mamy dużo nowych pól i na każdym z tych pól chcę robić wam inną akcję, pokazywać, bo jeżeli jakieś pole już było wcześniej pokazywane, no to to pokazujemy teraz znowu dlatego, że się trochę zmieniło na nim, co nie? Więc to już nie jest pole to samo to wcześniej. No i właśnie to pole jest teraz takie spore, także tutaj trochę się będzie działo, nie? Gdzie zgubiłem zbiornik?
Para, pa, pa. Ej, co jest? A.
Ty, gdzie zgubiłem zbiornik, Krzychu?
Jaki zbiornik zgubiłeś?
Ktoś mi zbiornik zdemontował na górze.
Ta.
No ale heza, mówię ci, nie mam zbiorniku.
Ja od początku nie mam.
Czekajcie, ogarniemy zaraz zbiornik, znajdę gdzieś go pewnie tutaj się schował. <laughs> I zaraz wracamy, rzecz jasna, nie? Dobra, to muszę zrobić rozcięcie, zrobię lekutkie. Postawię sobie zbiornik.
A ja się wydupiam w ósemeczkę, nie?
Dobra.
Fajnie, że ten to jest plastik czy metal? Metal chyba, nie? A ty Krzychu, jak robię cięcie, to robisz cięcie, czy nie?
Nie.
A to z lenistwa, nie dlatego, że ten...
Tak.
Z lenistwa, no wiem, wiem. Krzychu nigdy nie przyzna do czegoś. Że ten, że nie umie czegoś. <laughs> Zawsze powie, nie, tak ma być. <laughs>
Nie no, tak.
No tak, tak, jasne. Okej.
Para, pa.
Tak, case ma tragiczny dźwięk, to się akurat z tym zgodzę.
Para, pa. Trzymaj się, Natalia, cześć, cześć.
O, akurat się kamerka włączyła.
Trzymaj się.
Dobra, ja jestem już po cięciu, Krzychu nie robił pewnie, więc macie u Krzycha kulisy serialu Kolonia. Dobra, my tu się wdupiamy rzecz jasna w tę z tą stroną. No troszkę środka pojeździmy.
Jakbym miał przybindowany przycisk od wstrzymywania tego, nagrywania, to bym miał.
Nie, no ale chodzi o to, że po prostu w montażu potem już, nie?
A to nie, to mi się nie chce. Ja mam na żywo ten.
Ty, Krzychu, chyba tak jest szczególnie w życiu, że wszystko po najsilniej oporu starasz się robić, nie? Nie, nie, nie za bardzo.
<laughs>
Co nie?
Zgadza się.
Zauważyłem, że mało od siebie zwykle dajesz.
<laughs>
Krzychu to najlepiej, o tak, o tego, dobra, będzie git.
Tacy ludzie też są potrzebni.
Komu?
Nie wiem komu. Światu.
Komu, komu, bo idę do domu. <clears throat> Dobra, ja sobie cofnę teraz, bo to mam taki właśnie wjazd, który trochę nie pasuje. A tam sobie jeszcze cofnę, wiecie, do początku i zacznę jeszcze raz, to będzie, myślę, że gito. Widzę, że ogólnie lepsze teraz jest planowanie na tym polu niż było wcześniej. Także cieszy mnie to bardzo. Znaczy, że bardziej po prostu o Polsce żeśmy zadbali. No i teraz będzie się tu po prostu lepiej sypało z tego, także fajnie. O, ja akurat stąd sobie pojadę. Trochę tak się, wiecie, powcinamy. Ale taki akurat kawałek polecka wyszedł, więc wiecie jak jest. Mało daje, a dużo wymaga? Nie, Krzychu nie wymaga.
<laughs>
Jakby wymagał, to nie wiem.
To co?
To już byłby koniec, nie?
Koniec.
Koniec współpracy z Krzysztofem by był. To Mariusz wymaga ode mnie cały czas. Kamil, zrobisz miniaturkę? <laughs>
<laughs> To się zgadza akurat.
Nie no, ale on jest, wiecie,
Jaki? Jaki?
on jest już swojego wieku, nie? Nie będę od niego wymagał jakichś rzeczy, których wiesz.
Mhm.
A ty, Krzychu, robisz miniaturki po swojemu, czy jak?
No ja robię, no.
O, okej. No jestem ciekaw tych twoich odcinków. Naprawdę będę, zobaczę sobie tak pierwsze dwa czy trzy, czy wszystkie może nawet.
Kurde, już mam 90%. A żebym tylko do końca dojechał.
Łopanie.
Ja dupia. Dawaj, Kubiksonek.
Jedź po masinę.
Asinu!
Ja tam 40%, to jestem w tym miejscu, ale myślę, że zaraz zobaczymy, jak tam będzie.
Aha.
Bo ogólnie tu właśnie mówię, na tym polu jeszcze nic robiliśmy wcześniej, tylko była kukurydza.
Nagrywam, Frank, nagrywam.
Tam mieliśmy co innego w ogóle, nie robili na tym malutkim kawałeczku.
Dawaj, do 7000 i cyk. Stój.
No i kurczę, tak naprawdę pierwszy raz żniwa na takim tutaj jednym polu lecą, nie?
To nie to, to nie to, to jest to.
Więc całkiem... Znaczy w ogóle jest takie krzaki są, przecież to można byłoby usunąć tutaj.
Daj mu!
I żeby tych krzaków nie było. Możemy troszkę to jakoś tam zrobić.
A sam stawiałeś te krzaki. To o czym ty mówisz?
Nie, absolutnie. Tu coś stało pewnie.
A.
Tu coś stało, normalnie.
To wiem, że gdzieś to robiłeś na tym polu, nie?
Tu te krzaki tak, ale tam te krzaki nie. Coś tam po prostu nie stało, albo jakieś działo, może jakieś wyciąłeś?
A.
Nie wiem.
Ja nic nie wycinałem.
O, no to w takim razie trzeba to będzie poprawić po prostu.
<laughs>
O, Krzychu się elegancko jeździ. No wam powiem, że tak prognozuję około ponad, no to ponad 200 tysięcy litrów jęczmienia będzie.
Jadę, jadę.
Także kurczę, no mączkarnia jak ruszy to koniec, nie?
<laughs>
Także myślę, że będzie fajnie. Dobra, to sobie teraz znowu dojedziemy tak do tego, nie do końca. Właśnie po to, żeby miał tutaj, wiecie... O, żeż ty kur...
Dawaj tu. Siema, wuja Magnum, nagrywamy.
Napina się on.
Napina się jak plandyka na żuku.
Pojedziemy sobie teraz polem sąsiada teraz, wiecie? Żeby nam się po prostu łatwiej to robiło. A no kurde, to jest po żniwach.
Tu, tu. Daj mu.
Trochę przejechać.
34% mam na pierwszej przyczepie już.
Nie? I zaraz tu będziemy normalnie sypać. Koło Krzycha, nie?
Siema, Dawid.
Będziemy.
Siemanko.
O, dołączymy sobie tutaj.
Dołącz.
Osik. Super sprawa. Dobra, jadę do ciebie, już jadę.
<laughs> Oj, niech się sypie.
Jak ktoś też mam 7,5%, nie? Więc można by mnie też wysypać.
Teraz ja się będę sypał pół godziny, to.
Oj, na raz tego nie wezmę, więc też szkoda. Zresztą jakbym teraz pojechał swoim tym bombajnem, to bym tutaj wziął, nie? Bo ono ten metr szerszy, więc tu troszeczkę przestrzeń to byłoby cacy.
Pozdrawiamy wszystkich oglądających, pozdrawiamy.
Ale to nic.
<laughs>
Chyba że teraz pojadę przed tobą, dobra? A ty tam zrobisz tą końcówkę, okej?
No to weź do lewej, wtedy weź mi wyprzedź i do lewej dojedź, a ja ci podjadę tym ciągnikiem z przyczepą, żebyś mógł sypać.
Ej, czekaj, czekaj, mam pomysł, Krzychu, poczekaj, mam pomysł.
Nie pójdzie, nie, że do mnie się będziesz sypał, do mojego.
Pójdzie.
Chyba nie.
Pójdzie, to jest testowane.
Oj, problemy.
Czekaj. Kłopoty Najmana, zaraz zobaczysz. Normalnie to jest sprawdzone info, nie? Tylko czekaj, muszę się tu wyrobić jakoś elegancko. Ale pójdzie, pójdzie.
No, zobaczymy. O, kamera lepsza.
Mogę tu rurę dłuższą jednak wziąć, nie?
O, i chyba nie idzie.
Czekaj, czekaj, bo muszę się dobrze nastawić.
Nie no, już by ci łapało chyba raczej.
Nie, co ty?
I co?
Prawie, prawie. Czekaj.
A już jest pusty.
Nie sypie się.
No to <laughs> mówiłem. Jedź.
Bugnięty kombajn masz.
No bo mój się nawet nie rozkłada pod X-em, jakby co.
Aha. No ty masz taką, tego. Rozumiem.
No.
Zamienimy się teraz kombajnem? Ja pojechał do przodu?
No to jedź z żółtym wtedy. Czy jak?
A, żółtym pojechać, tak? Znaczy, o kurda, sorry. Bo ja myślałem, że ogólnie zrobimy tak, że ten mniejszy pojedzie tam, ogarnie tą stronę.
Stu.
A to możemy tak zrobić, dobra, to czekaj. To weź wysyp tego, ja pojadę żółtym teraz.
Dobra.
Zaraz wskazana, żeby nie było.
Dawaj kejsika.
A, nie, nie to kliknąłem, czekajcie.
Weź go wyłącz.
Trójkę, a miał być nie to.
Trójkę, panie.
Teraz jest.
<clears throat> Trójkę wybierz.
Ty, ja ty w ogóle tankowałeś się?
Nie.
No właśnie widzę, nie? Zarabiasz lata z kanistrem.
Nie ma czasu, trzeba kosić.
Ugi bugi, tak. Nie, nie mam G29, ja mam teraz Mastera. T248. No mam cały ten zestaw Trimtask, nie?
Czemu nie sypię? Proszę sypać.
Z uchwytem i joystickiem tym.
O, sypię. Jadą mi się, tralala.
Ciekawe, czy będzie ten, bo
Mam pytanko, co to za fędzik, którym jedziesz? Fędzik to jest faworyt.
taka sprawa te jeszcze no.
924. Wario. Jakby co.
Ogólnie to dużo słomy teraz robimy sobie, dlatego że mieć zapas, krówki nam dużo pochłaniają, no i fajnie byłoby to mieć te słomy.
Już jest pełna. Oj, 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 oj.
A że teraz mamy te 240 kostki, to naprawdę dużo się tego kompresuje po prostu w małą ilość kostek.
Czekaj, czekaj. Ja się naddam jeszcze. Do przodu.
No i teraz to piękna sprawa jest, nie?
O. No jest.
Zbieranie kosteczek to jest teraz luks robota.
Zaraz pół godziny postoimy. Aż się wypróżni.
Kolejny mam taki właśnie, że używamy sobie autoloadu, a nie ręcznie. No bo, no słuchajcie, trochę to łatwiej jednak, nie? Mimo wszystko. Ogarnię save'a. Tak, miałem G29.
I jedziemy, bo już jest pusty.
Miałem. A teraz mam Mastera tego.
Chowamy.
Najlepsze mody kombajnów do farminga to New Holland. No i może klasy.
I lecimy.
Klasy są super, no. Super, tylko że mieliśmy już klasa kiedyś, nie? Mieliśmy tego starego klasiska Dominatora. No i potem wymieniliśmy sobie go, nie? To jak chcesz, Paweł, odnośnie przyczep, to dawaj znaka w tym.
<clears throat> Dobra, dawaj do środeczka.
Pod komentarzem, bo ja streama nie będziemy psuć, nie?
O kurde, słabo to jest.
Tam wszystko będzie pod komentarzy.
Ja nie widzę stąd.
Seria niech się ma swoim tempem i niech ma swoje uniwersum, nie?
Aż tym ślepy.
Także tam cię bardziej zapraszam, niż na streama pisać, że coś tam, coś tam, nie? <clears throat> Chociaż przyczepkę raczej byśmy kupili sobie, tylko po prostu potrzeby na miary, jakoby wziąć, nie?
<laughs> Do kółka, dookoła będziesz jeździł, nie?
Tak, zawrócę sobie teraz, no.
Opór włącz? Już, już odpalam. O, dzięki. Jest, opór.
Dlatego za mną, nie?
Ja jadę tutaj, no. Dokładnie.
A, no okej. O, pociąg pojechał.
Co to za różkę techno? Nie wiem. Ważne, że muzyka dobrze. No piry.
Tu mogę puścić GPS-a? Zaraz zobaczymy.
Gra, znaczy się.
To do końca mogłem sobie pojechać na prosto w miarę.
A, czekajcie. Tu widzę, będzie lekutki problemik. Kłopoty, kłopoty, kłopoty.
Kłopoty Najmana.
Okej, tak sobie ruszymy. Trochę wyrównamy sobie od razu. No i bangla, bangla, wszystko. Cacy. Ja to mam na pewno dobrze kamerę? Mam dobrze, okej. Co tak mocniej nie ma coś? O, dobra.
Mocy nie ma. Miadą, miadą.
Fajnie, fajnie, fajnie jest ten kurczę New Holland. W ogóle spoko mi się teraz wydaje, że mamy takie maszynki właśnie, takie trochę bardziej... Wydaje mi się, że im większe maszynki mamy, tym bardziej takie kolory trochę wchodzą na naszą serię, co nie? Bo wcześniej były takie szare, takie pordzewiałe. Wiadomo, teraz też trochę się te maszyny zużywają. Jednak
Oporowa całodobowa, jak? Dokładnie.
New Holland ma już 16 godzin przerobione, ale na case jest chyba też z 3 godziny prawie, nie?
2.3.
2.3, no to też jakby już trochę...
A ty zmieniałeś tablicę w tym case'ie, czy ona się sama zmieniła?
Ja zmieniłem.
A.
No, więc jakby tak to działa. Mapa kolonia. Kolonia, kolonia, tylko po naszych tutaj, o Jezu, tuningach sporych, nie?
<laughs> Tuningach.
Ej, fula mam, kurwa!
Full, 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 full. Mena, mena, mena.
Mene, mene, mene! Tu idę po maszynę. Gdzie ta maszyna moja? O, tutaj, tutaj.
Tu, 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 ru, tu, ru, tu.
Ty to chyba wiecie mi teraz odwóz, wiesz?
Odwóz? No bo tam już, no, no.
No.
Ojo.
To ja sobie pojadę naokoło tam, dobra, zawrócę sobie.
Okej.
Przy cukrowni.
O nie, muzyka się skończyła. Szybko. Cyk, cyk.
Najpierw wysypię żółtego, dobra? Żebyś mógł tam ruszyć dalej.
Dobrze, dobrze. Oj.
Dobra, zajedziemy sobie.
A bo ja no prosto pojadę i... O.
No tak masz GPS-a, to spoko, ale nie no, się poczekaj zaraz, nie? Wysypiemy się, siądziesz do żółtego, ja pojadę wysypać, okej?
Mhm.
No, żeby tam już ten, nie bawić się. Kurde, powiem ci, niby fajnie w automacie, ale tutaj trochę tak ten jest, no.
No, no, no.
Jest ciężko, nie? Okej.
Jak zrobię coś takiego?
Właśnie w tych krzakach, nie? Że tak troszkę można by te krzaki stanąć lekko nawet.
Działa ci TP? Tak, działa. A co?
To by fajnie wyszło nawet z polem.
A co się dzieje wuja Magnum?
Te krzaki, nie? Zaraz przed nim przyjadę, ci pokażę, o który mi chodzi. O te łonie.
Mhm.
Obczaj. A tak, żeś to wymyślił, okej.
Wiedziesz, nie? Czy nie?
No, postaram się. Tylko najpierw wysypmy żółtego, okej?
Okej.
A, tu jest full nabite już.
No full na przednie jest.
U, panie. U.
Cofnij, bo nie ten. Dobra, jest dobrze.
Dobra.
Kurde, bo ja się nie mogę zalogować? Aha!
Takim teraz sami.
A to nie wiem wtedy.
Trochę te przyczepki się tam kolorystycznie nie pasują, ale no trudno.
To nie wiem, bo pokazuje mi ten, nie?
Mogłem zrobić taki sam kolor w sumie.
Topkę i cel, więc...
Ej, poczekaj, bo ja mogę taki sam kolor zrobić w Zasławce.
Full jest przyczepa chyba, a nie.
No, mogę taki kolor zrobić w Zasławce.
Jesteś case'a, czy co ty chcesz?
Co? Nie, ja jadę na gospo zaraz.
A, okej.
Pa, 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 pa.
Jest pełna, nie? Nie jest pusta.
Nie, jeszcze sypię twój.
<laughs> No i patrz. I elegancko kolorki teraz pasują, nie? Może trochę jaśniejsza by można było zrobić, o, ale to jeszcze poprawimy sobie, żeby było na cacy.
Opóry.
Glanc. Można powiedzieć.
Jadą, jadą. Dobra, tu sobie wyprostuję.
Okej. Jaśniejsza.
Próbuję wyprostować i wtedy może tamtej pojadę.
Nie działa, nie? O! Teraz tak.
Nie? To na koniec i prosta będzie.
Teraz tak. To też spoko, że się usuwa to, co jest na przyczepie. Bo wcześniej było tak, że się usuwało po prostu, nie? Po każdej konfiguracji. A teraz tylko cacy jest. Dobra, jademy.
O nie, a nie, tu jest ten, ściernisko, dobra.
46 ton wozimy na raz zestawem. No kurczę, w końcu żeśmy dorobili fajny przyczep. Miała być gdzieś tam jeszcze łódka jakaś kombinowana, ale w sumie tak doszedłem do wniosku, że raczej nam taka się nie przyda, bo będziemy tak kupować czwartą przyczepę, a ta byłaby trochę tak nieużywana, więc to używamy do karmienia krów, no i do załadunku zboża, gdzieś tam jak z pola zjeżdżamy.
Dawaj, opuszczamy.
Tandemka będzie używana do czegoś innego, to niedługo wam powiemy, no a jeszcze kupimy kolejną przyczepę, czwartą, nie? <clears throat> Przepraszam, która też będzie dosyć, myślę, ciekawa i zobaczycie na pewno.
Mhm.
Niedługo to, nie? Przy okazji, jak pojedziemy na gospo, to wam pokażę fajną rzecz, bo powoli, bo powoli, ale dochodzą nam kukurydze właściwie, do kukurydzy dopiero dochodzi. A i widzę, że można kosić łąkę na drugi pokos. Ale to chyba nie wiem, czy będziemy się to bawić, czy będziemy.
Okej.
W sumie teraz z tymi kosiarkami to można zrobić jeszcze drugi pokos.
No na 3 nawet, nie?
Nie wiem, chyba nie.
Będzie kosić, czy nie?
Nie, na dwa będziemy robić. O Jezus Maria, ale mnie pchało, ty. Normalnie mi przyczepa pchała, nie? Co jest?
Ciężar!
No jest, jest. 47 ton w końcu, kurczę, to musi iść.
Jest nawalone to towaru.
Mhm. No takie maszyny wielkie w ogóle.
Środka?
Siewnik.
Środka nie potrafię, bo ja tam nie widzę, czy tam dobrze idzie.
Tak tam, Mazur. A to ty widzę, wysypałeś się z żarcia.
Ta. No bo wszędzie full już był, nie?
Okej, no, jasne, jasne.
A to tam wiesz, to jest jedna łyżka tej ładowary i będzie czysto. Jakby co.
Jasne, jasne. Okej, wysypiemy się. Do silosów. Tam widzę też sobie słomę już ogólnie ogarnąłeś. A właśnie, ludzie, nie wiem czy wiecie, ale gramy już na update'cie belek, znaczy plandek, które do was niedługo wychodzą. Update w sensie. I co update zmienia? No między innymi to, że nie macie tego uciążliwego wciągania belek przed plandeką, tylko macie na plandece, bo to faktycznie nawet mnie już zaczęło irytować po pewnym czasie. No i jak to teraz działa? Po prostu teraz ten trigger jest bardziej schowany do tej plandeki, czyli jak przejdziecie sobie obok, to wam nie wsypie tego, nie zabierze, tylko po prostu musicie tam troszkę głębiej wjechać, nie? I to jest o wiele lepsza luks robota, dlatego myślę, że to będzie po prostu fajniejsze. Co też dowodzi oczywiście to, że modhuby ze swoimi, jeszcze Giance ze swoimi propozycjami do tego, troszkę czasami, no to nie pasuje jednak. Kurczę, tak ciężko tym skręca, to taki promień skrętu ma mały.
<laughs>
W sumie ma jechać do przodu, a nie na boki, nie? <laughs> No, a tu macie właśnie kukurydzę, nie? No kukurydza teraz piękna po prostu. Naprawdę elegancka sprawa i już niedługo będziemy właśnie się brać za koszenie. Oczywiście na kiszonkę. I na kiszonkę mamy teraz około 5 hektarów, także te dwa silosy Krzychu mówi, że nie zapełnimy.
Jechanka kejsikiem.
Ja mówię, że jeden na pewno zapełnimy na stówę. Drugi myślę, że będzie tak w 1/3, nie? Ale no jest kurczę teraz, naprawdę będzie co robić, nie?
No, na pewno jest, nie?
Także myślę, że to będzie spoko, nie?
Oj, a teraz z tym cofaniem to będzie masakra.
Czemu?
No bo ja nie potrafię z dwuosiową cofać.
No musisz się nauczyć, Krzychu, nie ma opcji. Nie ma rady. Jak mamy teraz takie silosy, to muszą być. No bo nam przejazdowe silosowiska nie pasowały totalnie, bo po prostu wjeżdżasz w kurnik, nie? A tam nie zakręcisz przyczepami dużymi po prostu, więc musieliśmy postawić teraz tam ścianę, żeby ten silos, wiecie, łapał normalnie już, nie? Dlatego też, no tak te silosy wyszły i myślę, że będzie o wiele, wiele lepiej. Ale spokojnie, Krzychu, nauczymy cię.
Tak.
Nauczymy cię. Zanim się obejrzy, będziesz już elegancko cofał, nie?
Zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra. Ja już tu wjeżdżam, Krzychu, widzę, że powoli kończę poletko. Także fajnie.
Ja już za chwilę mam pełen ten, by się przydało, żebyś podjechał.
No, tylko się wysypię z tego. Albo może najpierw po ciebie odbiorę. Czyli najpierw pojadę cię odebrać, a potem pojadę odebrać od New Hollanda. Fajne te duże poletka takie, powiem ci. Już kurczę, czuję się tak naprawdę jak bamber, nie?
<laughs>
Tak jeszcze przez jakiś czas czułem, a taki tam bidny gospodarz tego, a teraz już kurczę, no zobaczcie, nie? No sprzęt konkretny i naprawdę super sprawa, że tak się idzie.
No jo. Kejsik.
Ja sobie w ogóle uświadamiam takie coś, że takie sprzęty idzie się dorobić, tylko trzeba po prostu długo grać, nie?
Pędem.
<laughs> No na przykład teraz wydaje mi się, że jakbyśmy mieli coś działać, to maszynę wymieniliśmy teraz strasznie, nie?
<laughs>
Właściwie można powiedzieć, że połowę maszyn naszych żeśmy wymienili teraz na nowe, nie? No to jakbyśmy mieli teraz właśnie coś robić innego, to bym jedynie co zmienił to tylko i wyłącznie dokupi pól, nie? Po prostu.
Mhm.
No ewentualnie półki jeszcze może jakieś, ale no tak to raczej wiecie, nie? Gdzie są mody na Discord do pobrania? Jakie mody na Discord? Bo ja nie rozumiem. Nic takiego nie ma jak mody na Discord do pobrania u nas. Chyba że coś tam ten masz. Jakiś fake info, nie?
Handel nielegalny. Nielegalny modami.
Nielegalny handel modami.
Tak.
To jest, za to normalnie jest paragraf, chłopie, nie?
Zaraz będziesz pójdzie siedzieć.
Będziesz pan siedział. Okej, dobra.
Oj, oj, oj.
Powiedzmy, Krzychu, że dokończyłem. Akurat 2,5 tony mi zostało jeszcze, to się wysypie.
Mhm.
W sumie to zasławka taka śmieszna teraz, taka miodowa. Znaczy taka ten, miętowa.
<laughs> Miętowa.
No taka trochę jest.
Co nie? Ha, śmieszna. Dobra. To co się wysypie od razu i wiesz co zrobię?
Co?
Załaduję ci na wózek headerek, nie?
Okej.
A tak ty skończysz, to tam mi postawisz na łące i się też zabierzesz, nie? Z wózkiem.
Okay.
Jo, jo, do kijo. Dobra. Fajnie. Więc z pola zjeżdżamy, mamy akurat 20 minut odcinka. No i co? My po prostu sobie staniemy, pewnie pojedziemy na łąkę tam, jak mówię, zestawić się. Znaczy zestawić się, złożyć się i będziemy się pewnie z wami żegnać. Zobaczymy się na kolejnych odcinkach. No bo co będziemy teraz pokazywać? Jak kosimy to duże pole tamto? No teoretycznie by można, ale z drugiej strony no na tamte pole będziemy robić co innego, także to już niedługo. Wyczekujcie odcinków, a my, jak mówię, bierzemy dalej się do pracy. Także powiem ci, Krzychu, nie wiem, czy położymy to, nie, w sumie położymy nam to pole. Chociaż, no tak do końca streama, nie wiem, czy to się uda, nie?
Chociaż. Pokażę. A nie w sumie.
6-metrowy, czy co mają wbudowany, a, siewnik z kultywatorem nas wbudowanym. No można by od razu to zrobić, tak, nie? Że troszkę tą, zmienić tą metodę, nie? Żeby tak troszkę, jak najbardziej, jak najbardziej.
Dawaj do Fenda. Hop, hop.
Ale na razie ten master już spokojnie wystarcza, nie? Więc zobaczę, jak ja się żebyśmy ogarnęli, tylko to musi być jakiś 6-metrowy, nie?
Pokaż ta zasławka. No się zmieniła delikatnie z tym zielonym.
Ja mam fajny siewnik 6-metrowy, ale to już jest taki kurczę endgame, nie?
<laughs>
Że na ściernisko od razu wjeżdżasz, rozumiesz?
Oho.
Totalnie, totalnie pomijasz wszystko, nie? Więc wtedy kupowanie talerzówki nie miałoby sensu dla nas, nie?
No.
A chcieliśmy kupić talerzówkę. No to może siewnik kupimy sobie z talerzówką. Jakby naraz, nie? No dobra, ludziska.
Mhm.
Ja tak sobie zakończę. W ogóle ostatnio taki piękny miniaturki wychodzę, to jest hit, nie? Także dziękuję wam za uwagę. O kurczę, no zobaczcie to, jaki piękny screen, nie? No patrzcie to. Dziękuję za uwagę, do kolejnych odcinków z naszej serii Podwórko Kolonisty. Trzymajcie się, no i cześć, pozdro, na razie. Pa, pa.
Pa, pa!